Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci ciekawe funkcje oraz triki na telefonie Realme G T osiem Pro. Pierwszą ciekawą funkcją tego telefonu, na którą na pewno warto zwrócić uwagę, jest jego wyspa aparatów. Wygląda ona domyślnie w taki sposób i jest okrągła. Ale tutaj oraz tutaj mamy dwie śrubki na śrubokręt, który przychodzi nam w zestawie. Co nim możemy zrobić? Wykręcić obudowę tej wyspy aparatów i przykręcić inny kształt, który nam się spodoba. Możemy też przykręcić inny kolor lub na przykład zamówić sobie zupełnie coś innego, czy na przykład po prostu odkręcić to i nie mieć w ogóle żadnej tutaj obramówki na te aparaty. Bardzo ciekawa funkcja, <laughs> trochę taki feature, coś nowego. Warto spróbować, myślę. Teraz przejdźmy już do tego, co już mamy w samym telefonie. Zaczniemy od funkcji A I, które się tutaj znajdują. Jeżeli przejdziemy sobie do naszego, do naszych ustawień i tutaj do zakładki A I, będziemy mogli zobaczyć to, co kryje dla nas A I w tym telefonie. Mamy tutaj takie opcje na przykład jak Planista A I. Jeżeli włączymy tę opcję, będziemy mogli na przykład stworzyć sobie plan tego, co wyświetla się obecnie na naszym ekranie. Na przykład wybierzmy sobie może nie wielkanocne, tylko Bożego Narodzenia. I teraz stukamy dwa razy w, w tył telefonu. Nasze A I zaczyna analizować to, co widzi. I możemy zobaczyć nasze wydarzenie, które zostało zapisane. I te wydarzenia mogą być zapisane w naszym kalendarzu. Możemy sobie wybrać na przykład Boże Narodzenie, datę, piątek i tak dalej, czy też to drugie. Wybieramy i możemy zobaczyć nasze mm, tutaj w kalendarzu, co się wyświetla, ile wcześniej ma na przykład być przypomnienie, czy ma być przy tym jeszcze jakiś dźwięk i czy ma się powtarzać to co jakiś czas od tego, od kiedy jest wpisane. Możemy też zedytować sobie to wydarzenie, na przykład wypisując tutaj inny dzień lub też nazwę inną. Możemy też po prostu usunąć to wydarzenie. Następną funkcją jest podsumowanie powiadomień A I. Kiedy sobie to włączymy i się zgodzimy tutaj na wszystko, Nasz telefon będzie nam mógł nam po dziesięciu powiadomieniach wysłać podsumowanie A I powiadomień z tym, co znajduje się w tych powiadomieniach. Mamy tutaj też opcję taką jak A I Voice Scribe, gdzie będziemy mogli na przykład generować krótkie podsumowania tego, co mamy, co chcielibyśmy podsumować. Oczywiście A I w naszym aparacie, co prawda wzbogacone o nowe funkcje. Mamy standardowo A I, które wyostrza nasze zdjęcia, ale mamy też tryb pejzażu A I, który pozwala nam zawsze zrobić proste zdjęcie, nawet jeżeli krzywo trzymamy nasz telefon. Możemy też wybrać opcję mistrza kadrowania, który sam wybierze najlepszy, najlepsze kadrowanie z całego zdjęcia, które obecnie wykonujemy. Możemy, mamy tutaj też standardową, e, u-, inteligentną pętlę, którą już jesteśmy raczej obeznani w telefonach, mm, typu Realme. Polega to na zrobieniu zrzutu ekranu, na przykład przeciągnięciu do krawędzi i tutaj pojawia nam się koło aplikacji, które możemy sobie przestawiać, wybrać jakąś aplikację i jeżeli puścimy, będziemy mogli sobie udostępnić za pomocą tej aplikacji lub zrobić coś innego w tej aplikacji z tym, co tam przenieśliśmy. Na przykład jeżeli byśmy przenieśli sobie taki zrzut ekranu do aplikacji, e, S M S-ów, wiadomości, moglibyśmy wysłać ten plik do kogoś jako po prostu zwykłe zdjęcie. Przejdźmy teraz do innych opcji niż opcję A I. Jeżeli wejdziemy sobie znowu do ustawień, tutaj wybierzemy opcję ułatwień dostępu i wygody, będziemy mogli na przykład włączyć sobie opcję inteligentnego paska bocznego. Przepraszam, jednak to jest dalej podpisane jako A I, ale no, powiedzmy sobie szczerze, to nie jest jakoś specjalnie sztuczna inteligencja. Mamy tutaj taką opcję. Jeżeli sobie wysuniemy taki pasek, mamy różne tutaj, mm, aplikacje, które możemy otworzyć z tego punktu, czy też różne, e, narzędzia. Możemy na przykład włączyć sobie kalkulator i go tutaj schować w taki sposób. Możemy za to na przykład też włączyć sobie po prostu opcję nagrywania ekranu. I rozpocznie nam się nagrywanie ekranu. Możemy też za pomocą tego okna wysuwać elementy, aby były jako podzielony ekran. Na przykład wybieramy sobie, mm, o przepraszam, wybieramy sobie na przykład przeglądarkę i do tego kalkulator. Wybieramy, co ma być w którym miejscu, puszczamy i mamy podzielone okno, które dodatkowo możemy zmieniać jego wielkość.
Możemy też zmieniać sobie widok tego naszego paska i dodawać tutaj inne aplikacje oraz funkcje, które mamy w swoim telefonie, tak aby szybciej z nich korzystać. Też tak jak już wcześniej pokazałem trochę przypadkowo, możemy tutaj korzystać z pływających okien. Mamy tutaj możliwość zmniejszenia sobie takiego okna, czy też zwiększenia, przenoszenia go w różne miejsca, czy właśnie też schowania, co pokazałem też wcześniej. Możemy sobie przestawiać taką aplikację, która jest schowana i możemy tak też mieć schowanych więcej aplikacji. Wtedy one nam się chowają tutaj do tych kart i możemy je wybierać z naszych schowanych kart. One zapisują się w tym, po, w tym miejscu, w którym są akurat w momencie chowania. Możemy też usunąć sobie te otwarte karty, jeżeli nie są one nam potrzebne. Włączenie takiego mm, pływającego okna możemy zrobić też przechodząc po prostu do jakiejś aplikacji, uruchamiając ją. Ona włącza się tutaj do otwartych aplikacji w tle, czy też ostatnio uruchamianych aplikacji. I naciskamy sobie teraz te trzy kropki na samej górze, gdzie wybieramy opcję okna podręcznego i możemy tak samo operować naszą pływającą aplikacją. Dodatkowo możemy ją wyłączyć, przeciągając szybko do góry. Możemy ją też schować do rogu lub używając gestu takiego w dół poszerzyć na cały ekran. Kiedy już jesteśmy w menu otwartych aplikacji w tle, mamy jeszcze jedną ciekawą funkcję tutaj w tych trzech kropkach, a mianowicie jest to ukrywanie treści. Możemy ukryć sobie treść danej aplikacji, jeżeli chcieli, nie chcielibyśmy, żeby była ona widoczna, kiedy na przykład przeskakujemy między oknami. Przeważnie w aplikacjach banków jest to domyślna funkcja, ale na przykład w Messengerze czy WhatsAppie to tak nie działa, więc możemy sobie poukrywać tak na przykład nasze konwersacje, czy na przykład też po prostu galerię. Oczywiście na naszym telefonie znajdują się też alerty na żywo. Możemy dodatkowo wybrać, co się wydarzy, jeżeli naciśniemy sobie w kapsułę, która się tutaj wyświetla, czy otworzy nam się aplikacja, czy powiększy nam się tutaj ta karta. Możemy też wybrać, do jakich aplikacji będą te alerty działać i tak dalej. Ale na przykład, jeżeli włączymy sobie tutaj nasze nagrywanie ekranu, uruchomi nam się właśnie ta kapsuła. Dodatkowo jeszcze, jeżeli włączymy sobie na przykład zegar, uruchomi, uruchomi się, wstawi nam się tutaj do naszej kapsuły dodatkowo kolejne mm, okno, które będziemy mogli się, na które będziemy mogli się przełączyć, przesuwając w lewo lub w prawo.
Naciskając, wyświetlą nam się wszystkie otwarte obecnie okna. Możemy je sobie tutaj oczywiście edytować, wybierając opcje, które są na nich. Na naszym telefonie możemy też korzystać z takiego trybu, który nazywa się tryb jednoręczny. Przechodzimy do ustawień dostępu i wygody i tutaj do trybu jednoręcznego, który możemy sobie tu włączyć. Niestety jest jeden mały haczyk, a mianowicie nie działa on na tych standardowych przyciskach. Będzie on działał tylko i wyłącznie na gestach. Teraz będziemy mogli go włączyć i uruchamiamy go, przeciągając tak delikatnie nad tą y, płytką tutaj środkową w dół. I teraz możemy spokojnie korzystać jedną ręką z naszego telefonu, bo w tym mm, miejscu no wszędzie sięgnie nasz kciuk. Jeżeli byśmy na przykład mieli drugą rękę zajętą jedzeniem, czy brudną, czy jakkolwiek, cokolwiek innego byśmy nią robili. Możemy sobie wrócić do standardowego widoku, naciskając tą strzałkę lub po prostu przeciągając tutaj do góry. Wystarczy, że naciśniemy w tak naprawdę w byle jakim miejscu tutaj, to zawsze wróci do tego normalnego widoku. Następnie mogę dodatkowo jeszcze wspomnieć o zrzutach ekranu, o przepraszam, o gestach i ruchach, gdzie mamy na przykład zrzuty ekranu trzema palcami w dół, czy też zrobienie mm, takiego wycinka ekranu po przytrzymaniu trzema palcami na ekranie. I możemy tu właśnie zaznaczyć sobie wycinek ekranu. Możemy też wybrać sobie inną opcję, na przykład obrysowania danego elementu, aby zrobić sobie zrzut ekranu, czy wybrania właśnie kształtu koła czy kwadratu, prostokąta, który może być kwadratem. Możemy też sobie tutaj o tym, po, po tym oczywiście rysować, jak w standardowej edycji zdjęć. Możemy też zapikseliz-, zapikselizować coś, zamazać i tak dalej, przetłumaczyć, przyciąć do odpowiedniego kształtu. Jeżeli wybierzemy więcej opcji, zostaniemy przeniesieni do zwykłej edycji zdjęć w naszej galerii. Zapisujemy tutaj w prawym górnym rogu. Ciekawym i zwiększającym naszą, nasze możliwości gestem jest tutaj opcja włączenia i wyłączenia latarki przyciskiem zmniejszania głośności. Jeżeli nasz telefon jest wyłączony, możemy przytrzymać przycisk ściszania, aby uruchomić latarkę. Możemy też przytrzymać go z powrotem, aby tę latarkę wyłączyć. Teraz, jeżeli nam się coś zgubi lub szybko potrzebujemy włączyć latarkę, nie będziemy musieli na przykład grzebać w ustawieniach. Czasem mamy zablokowane tutaj z góry, że nie da się zsunąć, trzeba odblokować telefon, a latarka jest szybko potrzebna. Nie musimy się martwić, możemy przytrzymać sobie przycisk ściszania telefonu, aby taką latarkę włączyć.
Dodatkowo mamy takie już bardziej standardowe też opcje, typu jak podnieść, aby wybudzić, czyli jeżeli podniesiemy nasz telefon, nasz telefon się uruchomi sam i pozwoli nam się odblokować. Możemy też włączyć opcję, ta opcja jest bardziej ciekawa, czyli podnieść do ucha, aby odebrać. Jeżeli telefon zacznie do nas dzwonić i tutaj wyświetla się menu, e, naszego, naszej rozmowy, możemy wybrać połączenie, czy też odrzucić połączenie. Kiedy podniesiemy słuchawkę do naszego ucha, telefon sam po prostu odbierze tę rozmowę i będziemy mogli normalnie rozmawiać. Mamy tutaj jeszcze jeden bardzo ciekawy gest, czyli potrząśnij, aby uruchomić. Możemy wybrać opcję włączenia, wyłączenia latarki, ale skoro mamy już ją tutaj na przycisku zmniejszania głośności, wybierzmy sobie otwarcie aparatu. I teraz, jeżeli potrząśniemy naszym telefonem, możemy wybrać sobie opcję nie pokazuj ponownie i wybieramy sobie rozumiem. I w ten sposób możemy uruchomić sobie nasz aparat, tylko trzeba pamiętać, żeby wyłączyć telefon. Ja zapomniałem o tym, że musimy wyłączyć najpierw telefon. To jest taka opcja, która zastępuje nam aparat, który jest w tym miejscu. Obecnie możemy sobie uruchomić aparat w ten sposób przeciągając, ale możemy też na przykład potrząsnąć sobie szybko i szybko wykonać parę fotek. Trochę to przyspiesza, może komuś się przyda, może nie. Ale faktem jest to, że teraz możemy usunąć sobie stąd nasz aparat i nie będzie on wtedy nam tutaj w jakiś sposób przeszkadzał przy naszej, e, naszym edytowaniu trybu. Mm, nie trybu, tylko ekranu blokady. Przejdźmy teraz do A I, które oferują nam w przerabianiu zdjęć. Kiedy przejdziemy sobie do naszej galerii, możemy wybrać jakiś tutaj elemencik i wybieramy sobie edytuj. Następnie wybieramy edytora A I i w tym miejscu możemy włączyć sobie funkcję, na przykład kompozycji A I. Oczywiście wszystkie te funkcje trzeba będzie pobrać. I teraz nasz, o niestety na zrzucie ekranu to nie zadziała, ale nasz, to szybko zrobimy fotkę w sumie.
Mamy już fotkę. Przejdźmy jeszcze raz do edytora A I. Włączmy sobie kompozycję. I teraz nasz asystent będzie szukał, mm, ciekawych, em, przycięć, mm, kolorów, jakie może ustawić do tego zdjęcia, aby je troszeczkę zmienić, ulepszyć, czy w jakiś sposób zmienić wizję, która była obecnie zrobiona na zdjęciu i przedstawić ją w trochę inny sposób, dając nam dodatkowe pomysły na robienie zdjęć. Możemy sobie zapisać taką opcję. Mamy tutaj też opcję gumki A I. Oczywiście najlepsza, myślę, inteligentne lasso, bo działa do wszystkiego. Zaznaczamy sobie to, co chcemy usunąć. Nasz telefon sobie to zaznacza, a następnie usuwa. No tutaj niestety nie wyszło, to taki ciężki element, mimo wszystko. Ale za drugim razem już lepiej poszło. Oczywiście mamy też usuwanie ludzi. No ja tu obecnie nie mam żadnych ludzi, więc nie usunę żadnego człowieka, ale to też działa, mm, bardzo fajnie. Wycina nam ludzi w tle, zaznaczamy sobie ludzi, których chcemy usunąć, następnie usuwamy. Oczywiście mamy też standardową opcję z zamalowywaniem, aby usunąć. Możemy sobie zapisać. Następnie możemy sobie zwiększyć jakość naszego zdjęcia. Wybieramy sobie taką opcję i teraz nasz telefon, no, A I w naszym telefonie wyostrzy to zdjęcie tak, aby wyglądało lepiej, nie było takie rozmazane, żeby wyglądało jak na wyższą rozdzielczość. Możemy też wybrać sobie opcję od szkicu do A I, do obrazu A I i tutaj oczywiście standardowo rysujemy sobie coś, tak jak w Samsungu, i wybieramy generuj. No, jak widać, nie zadziałało. No cóż, szkoda tylko, że zmarnowało mi jedną opcję generowania, a mamy tylko dziesięć takich darmowych generowań, więc trzeba uważać.
Jednak nie zaliczamy tego do top tricku. Przechodzimy sobie dalej. Tutaj mamy opcję z wykrywaniem twarzy i idealne zdjęcie A I. Jeżeli mamy jakąś twarz na naszym zdjęciu, ona ją po prostu upiękni. Oczywiście to był żart tutaj z tym szkicowaniem. No, w tym momencie coś tutaj nie zadziałało, nie wiem dlaczego, ale przeważnie ta opcja generowania mimo wszystko działa. No i tutaj mamy już takie o, normalne rzeczy, raczej też już w każdych telefonach. Usuń rozmycie, usuń odblaski ze zdjęcia, na przykład jeżeli zrobiliśmy zdjęcie i robiliśmy je przez szybę. I mamy jakieś refleksy, odblaski, widać coś drugiego po drugiej stronie, no bo szyba no to odbija. Włączamy sobie taką funkcję i ona te odblaski właśnie usuwa, o tak jak tutaj w tym miejscu. No raczej na tym zdjęciu specjalnie nic nie usunie, to nie ma, tutaj nie ma co usuwać. No trochę upiększyło na siłę, usunęło te odblaski. Tak. Możemy też sobie włączyć pejzaż A I i takie zdjęcie nafaszerowane A I możemy sobie zapisać. Możemy zapisać jako kopię lub jako oryginał, wtedy go zastąpimy. Przejdźmy jeszcze do aparatu, gdzie oczywiście mamy zoom studwudziestokrotny, jeżeli mm, jest to normalne. No, jest to normalne przy peryskopowym obiektywie dwustumegapikselowym, więc na spokojnie można tutaj zrobić bardzo dobre przybliżenie. Mamy oczywiście automatyczny tryb nocny, tryb upiększania, e, filtry, e, tutaj jeszcze dodatkowe filtry, czy też właśnie to nasze kadrowanie A I, które możemy sobie włączyć. Mamy tutaj też możliwość włączenia oczywiście standardowo latarki, bawienia się ekspozycją, czy też włączenia live photo. Możemy to live photo tutaj włączyć czy wyłączyć. Mamy też Action Mode lub na przykład obiektyw Google. Kiedy zobaczymy sobie więcej opcji, mamy oczywiście automatyczny H D R, czy też zmiana rozdzielczości lub mm, ustawienia na pełny ekran. Trzeba tylko pamiętać, że zmieniając te wartości, no w jakiś sposób nie zmieniamy tych wartości w obiektywie fizycznie, tylko po prostu to jest wycinek ze standardowej wielkości, jaką jest cztery do trzech. Tak więc jeden do jeden jest to przycięcie w taki sposób, szesnaście do dziewięciu jest to przycięcie w taki sposób.
Mamy tutaj też oczywiście wideo, gdzie możemy nagrywać aż w osiem K, ale w trzydziestu klatkach. Możemy też nagrywać w cztery K do aż stu dwudziestu klatek. Mamy tutaj też tą samą opcję jak Pejzaż A I, czyli tą samą, która znajduje się też, e, w przerabianiu zdjęć. I ona też upiększa nam na bieżąco po prostu nasze zdjęcia, gdzie możemy na przykład wyłączyć efekt, mm, usuwania mgły, czy też włączyć usuwanie mgły. Lub na przykład możemy włączyć sobie zdjęcie o wysokiej rozdzielczości dodatkowo do tego trybu. I na przykład możemy sobie jeszcze ustawić to, e, kadrowanie A I, które zawsze będzie wykonywać to proste zdjęcie. Mamy tutaj też dedykowany, mm, tryb od twórcy aparatu, który też zasila właśnie ten telefon. Możemy tutaj zmieniać nasze pliki na J P G, rawy czy RAW Maxa, co jest bardzo ciekawą funkcją, bo, bo ponieważ, y, pliki RAW dają nam większą możliwość edycji w późniejszych programach, dlatego dla ludzi, którzy interesują się fotografią, lubią ją potem edytować, będzie to na pewno na duży plus. Możemy też ustawić sobie, mm, ostrość, mm, migawki, tak fizycznie, czyli znaczy fizycznie, manualnie. Wybieramy sobie na przykład jeden metr i teraz odległość ostrości migawki to będzie jeden metr. Możemy wyłączyć, wtedy będzie automatyczna. I tutaj mamy też więcej ustawień, jak na przykład właśnie znowu te, mm, rozdzielczości, mm, czy też, e, minutniki, aby wykonać zdjęcie na przykład po dziesięciu sekundach od naciśnięcia przycisku migawki. To wszystko jest okraszone w dźwięk, który nas będzie informował, kiedy wykona się zdjęcie. Mamy tutaj też różne, mm, takie, y, style, w jakich możemy wykonywać zdjęcia, też które znajdują się w tych aparatach. Oczywiście mamy też tryb portretowy, w którym możemy też zmieniać filtry, jak i upiększanie. Możemy też zwiększać, mm, tutaj głębię ostrości. Oczywiście to jest, mm, rozmycie tła dla postaci, czy też nie postaci, bo trybem portretowym możemy też fotografować obiekty, czy też zwierzęta. Mamy tutaj też oczywiście więcej opcji, takie jak Ultra Night, tryby Pro dla osób, które się bardziej interesują fotografią, wysoką rozdzielczość, jeżeli chcielibyśmy wykonywać zdjęcia w wysokiej rozdzielczości. Warto pamiętać, że każde zdjęcie w wysokiej rozdzielczości, no to jednak jest trochę więcej, mm, pamięci niż zwykłe zdjęcie. Tak czasem i nawet, e, uda się z dziesięć razy wyżej wykonać, e, zdjęcie, w sensie, żeby więcej ważyło, więc Raczej jeżeli dla osób, raczej dla osób, które chcą oszczędzać pamięć, no to to nie będzie najlepszy wybór. Panorama, kulinarne, czyli zdjęcia mm, potraw. Mamy też wideo Pro, znowu dla osób, które interesują się, ale tym razem nagrywaniem. Mamy zwolnione tempo, czy też film poklatkowy, czyli tu jest akurat przyspieszone tempo. Długą ekspozycję, na przykład do robienia rozmytych mm, pejzaży e, aut na ulicy, na skrzyżowaniach, z góry, z jakiegoś mostu możemy zrobić na ulicę, tak żeby wyświetlały się na naszym zdjęciu tylko rysy świateł. Albo po prostu do robienia ludzi w zatłoczonym miejscu, tak żeby mm, oni się rozmyli, czy różnych innych elementów, na przykład nawet rysowania światłem. Możemy też włączyć sobie na przykład mm, film z dwóch kamer, czyli film z przedniej i tylnej kamery naraz. Mamy też tryb podwodny, który działa mm, przy nurkowaniu. Możemy sobie zanurzyć nasz telefon i włączyć ten tryb, oczywiście wcześniej, i wykonywać zdjęcia. On działa tak, że będziemy mogli wykonywać zdjęcia tymi przyciskami, a nic na ekranie nie będzie działać, tak żebyśmy nie klikali fizycznie, znaczy fizycznie, no, nie klikali na ekranie, tylko klikali po prostu tutaj w te przyciski. Mamy też oczywiście skanowanie tekstu, skanowanie dokumentów, tryb rozgwieżdżonego nieba, do robienia zdjęć właśnie nieba. Długą ekspozycją też możemy robić zdjęcia nieba, ale tutaj trzeba trochę uważać. Mimo wszystko lepiej użyć właśnie tego trybu rozgwieżdżonego nieba. Polecam, bardzo ładne zdjęcia z tego wychodzą. Mamy też efekt makiety, który nam rozmywa lekko tutaj górę i dół, wyostrza nam tylko taki pasek, przez co elementy, których, którym zrobimy zdjęcie, wydają się, jakby były tapetą. E, przepraszam, makietą. I to już wszystkie ciekawsze triki, czy też funkcje, jakie posiada ten telefon. Jeżeli znasz jakieś jeszcze inne możliwości, jakie można mieć na tym telefonie, możesz podzielić się z tym w komentarzu. Możesz też powiedzieć, co było dla Ciebie najciekawsze, czy co najbardziej Cię zadziwiło. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!